Zegar. Myślę, że w każdym domu znajduje się taki lub podobny. Zegar odmierza swoimi wskazówkami sekundy, minuty, godziny. Zegar wskazuje nam i przypomina, że nadchodzi odpowiednia godzina, nadchodzi odpowiedni czas na dane wydarzenie, na to, aby coś zrobić lub coś przestać robić. Przypomina nam o tym, że wszystko, co jest na tej ziemi, przemija. Że rzeczywistość, w której żyjemy, tak naprawdę przemija. Ale przypomina jednocześnie o tym, że są takie wydarzenia, że są takie godziny, że jest taki czas, którego nie wolno nam przegapić. I dlatego warto zdać sobie sprawę, że gdy nadchodzi ten odpowiedni czas, gdy nadchodzi nasza godzina, gdy nadchodzi godzina, aby przeżyć to, co sprawi, że przemijalność zostanie przezwyciężona, że ten czas trzeba dobrze wykorzystać. Adwent też jest takim szczególnym czasem. Tyle tylko, że być może nie do końca wymierzonym wskazówkami zegara, ale bardziej wymierzonym wskazówkami naszej duszy, naszego umysłu i naszego serca. To jest ten czas, właśnie ten czas wyjścia na spotkanie Odkupiciela.
To jest ten czas, kiedy nadzieja nie będzie już pragnieniem, ale wychodzimy na spotkanie tej prawdziwej nadziei. Tej nadziei, którą przynosi nam Odkupiciel. To właśnie dlatego ta głęboka i prawdziwa radość. Najgłębsze, najprawdziwsze ludzkie pragnienia zostaną spełnione. Przychodzi Odkupiciel. A więc to jest ten czas, kiedy radość, ta głęboka, ta prawdziwa, zacznie odmierzać rytm naszego życia. Dlatego warto pomyśleć, choć przeżyliśmy w życiu już wiele adwentów i być może przeżyjemy jeszcze wiele, to jednak warto pomyśleć, czy w tym roku być może nie jest to właśnie ten adwent. Ten, kiedy człowiek rzeczywiście wyjdzie na spotkanie Odkupiciela, wyjdzie z tej przestrzeni dominacji zła i grzechu ku przestrzeni dominacji miłosierdzia. Oby to był ten adwent, kiedy przekroczymy próg nadziei. A wtedy rytm naszego życia będzie wyznaczało miłosierdzie, które przynosi nam Odkupiciel. Adwent to jest właśnie ten odpowiedni, właściwy czas. Jeden z największych dramatów współczesnego człowieka jest naiwne uwierzenie, że człowiek może być jak Bóg.